Przedszkole nr 3 w Zespole Szkół nr 4 imienia Królowej Jadwigi w Dąbrowie Górniczej po przeprowadzonym audycie przez Polskie Stowarzyszenie Dalton uzyskało certyfikat placówki daltońskiej. Co to oznacza?
Daltońska metoda kształcenia opiera się na czterech filarach. Zresztą Państwo chyba widzieliście, tu w tle dla wszystkich rodziców jest tutaj przekazana informacja, że na odpowiedzialności, współpracy, refleksji i mamy jeszcze samodzielność, żebym nie pominęła czegoś, samodzielność, odpowiedzialność, współpraca i refleksja. Bardzo to są istotne filary, które budują jakby kolejne etapy kształcenia, przygotowują dzieci do kolejnych etapów kształcenia, co więcej, przygotowują do pracy w określonych, w ogóle może nie określonych zawodach, ale do współpracy w zakładach pracy czy na wyższych uczelniach. Taka możliwość jakby generowania nowych pomysłów wspólnych, odpowiedzialności za nie, ale i też wyciągania refleksji.
I Państwa jednostka została wyróżniona w sposób szczególny, jako jedna z niewielu na terenie województwa otrzymała ten tytuł.
Tak właśnie pracowaliśmy nad to od 3 lat, niecałych 3 lat, a rozpoczęło się właściwie to od tego, że zauważyliśmy, czy zauważyłam, że dzieci są coraz mniej samodzielne. I postanowiłam przeanalizować to i w jaki sposób można by wzmocnić ten proces wychowawczy i wspomóc rodziców w tym procesie. Poszukując różnych rozwiązań, właśnie natrafiłam na Stowarzyszenie Daltońskie Polskie. Jedyne tutaj stowarzyszenie, które uzyskało certyfikat z holenderskiego stowarzyszenia. Ono ma prawo audytować i przeprowadzać szkolenia. Zapoznałam się z głównymi założeniami tego planu i namówiłam moich dwóch nauczycieli, żeby pojechali ze mną do Szczecina na szkolenia. Było to troszkę daleko, ale uznałyśmy, że warto. Pojechałyśmy w weekend, w sobotę mieliśmy szkolenie, wyjechałyśmy w piątek z panią Anią Ryś, z panią Żanną Sikorską. I w sobotę miałyśmy cały dzień szkolenie właśnie w przedszkolu daltońskim. Chciałyśmy zobaczyć, jak to jest realizowane w praktyce, jakie pomoce dydaktyczne są wykorzystywane, jakie podpowiedzi ewentualnie przy wdrożeniu. Myślę, że tam te szkolenie pomogło nam właśnie zobaczyć. Wcześniej czytałyśmy materiały, ale one jakby nie dawały nam całego obrazu tego, w jaki sposób to wygląda. Natomiast pani dyrektor, która prowadziła szkolenie, wdrożyła nas, pokazała i przyjechałyśmy pełne zapału.
Odwiedziliśmy grupę dzieci, gdzie stosuje się metodę daltońską. Proszę powiedzieć, czym różni się ona od tych stosowanych w tradycyjnych przedszkolach?
W naszym przedszkolu bazujemy na wizualizacjach, dzięki którym ćwiczymy samodzielność, współpracę, odpowiedzialność i refleksję wśród dzieci. Wizualizujemy zadania, wizualizujemy wyzwania dla dzieci. Na tej tablicy znajdują się przydziały zadań. Są to dyżury, które dzieci obejmują w poniedziałek i realizują do końca tygodnia. Jest podział na pracę w parach i pracę w grupach, aby ćwiczyć tą wzajemną samopomoc wśród dzieci. Mamy również sygnalizator, który pozwala nam ćwiczyć metodę przeniesionej uwagi. Mamy tablicę, dzięki której dzieci pilnują wykonywania poszczególnych zadań, jak również informacje o tym, które dzieci nabyły już odpowiednie umiejętności oraz tablicę, która zawiera informacje o dzieciach, które są ekspertami w danej dziedzinie.
Wspomnijmy jeszcze o tych praktycznych umiejętnościach. Na przykład jakie nabyły?
Na pewno jest to samodzielność w podejmowaniu zadań i wyzwań. Dzieci pilnują własnych dyżurów, pilnują porządku w sali, pilnują tego, aby zadania, które są dla nich przeznaczone, były wykonywane w odpowiednim czasie. Na pewno umiejętnością jest również współpraca w parach i współpraca w grupie, ponieważ dzieci charakteryzują się tym, że są bardzo nastawione na siebie i na indywidualną pracę. My kształtujemy takie zachowania, które wspierają współpracę w parach i współpracę w grupie.
Oficjalne wręczenie otrzymanego certyfikatu nastąpi podczas Międzynarodowej Konferencji Daltońskiej w listopadzie 2020 roku.